Siema, cześć. Dawid z kanału Rybki we dwoje. Dzisiaj jedziemy z Adrianem spróbować miejskiego łowienia do Poznania. Czy uda nam się coś złowić? Nie wiem, zobaczymy. A Was zapraszam do oglądania. Także dojechaliśmy. Szczęśliwie, cali i zdrowi.
Siemano.
Idziemy właśnie nad wodę.
O kurwa. No to powiem Ci, że jest grubo, bo to miejsce, które typowałem jako pierwsze, jest pod wodą.
No, zobaczymy.
Ja pierdolę.
Zobaczymy. Idziemy. Macha będą, ryby będą. Wysokość stanu wody nas trochę zaskoczyła. Myśleliśmy, że będzie troszkę niżej. No ale co, zaczynamy łowić. Ja zaczynam od dropshota. Widzę tam przelew, przed nim coś oczkuje. Nie wiem, nie znam się, nie mam doktoratu z łowienia na rzekach, także jest to dla mnie jakieś tam wyzwanie. No dobra. Niech się dzieje. Jednak zmiana planu. Nie będę łowił na dropa. Zakładam a, obrotóweczkę na początek. Black Fury z Mepsa. No dalej. Jakoś ten drop mi tutaj nie, nie leży. O, coś zagoniło przy samym brzegu. No nic, łowię.
Black Fury nie przyniósł rezultatu. Zakładam woblerka z AliExpress. Oczywiście e, fluorocarbon. Około trzydzieści pięć do czterdziestu centymetrów jako zabezpieczenie przed odgryzieniem. Aczkolwiek nie spodziewam się tutaj szczupaków. Chyba że liczę na klenika, może małego bolka jako przyłów. Zobaczymy. Niech chociaż okoń się złowi, to już będę zadowolony. O, no to co? Łowimy dalej. Takie fajne zatopione trawki. Jak wiadomo, klenik lubi takie zatopione trawki, ale też lubi stać w nurcie. Ciężkie, fajnie latają te wopki, naprawdę polecam. pięćdziesiąt groszy. Kluczy i pieniążków to tu jest. Ale ryb na razie nie ma. Niestety rzeka nie dała nam żadnej ryby, nawet żadnego brania. Ani mi, ani Adrianowi. Ani na wopki, ani na dropshota. No nic, miejscowi też nic nie łowili. Także zwijamy się. Mamy jeszcze w planie yy, tutaj zahaczyć jedną miejscówkę po drodze do domu na wodzie stojącej. Także żegnamy się z rzeczką. Myślę, że jeszcze tu wrócimy. Czary mary i jesteśmy na nowej miejscówce. Jestem tutaj też pierwszy raz.
Mała rokliwa woda w lesie. Zobaczymy, może tutaj uda nam się coś złowić.
Młody killerka.
Jednak w tym sezonie chcę połowić na dropa i, i tego się trzymam.
I załowimy coś innego. Hmm, hmm, hmm. Stało się to, czego właśnie nie lubię. Kotwica się zaplątała od przynęty tą, co chce wyjąć. Hmm.
No, takie większe bajoro bym powiedział to jest, nie?
To z drugiej strony jest yy, głębszy. Trochę większy. Tak razy trzy. Jest ryba. Jest ryba.
Pięknie. Pięknie.
Ale przywalił. Ale przywalił. Ale to jest szczupak.
Mówisz?
To jest bankowo szczupak. Chyba że duży okoń. Łbem kurwa telepie tak, że ładny okoń.
Ładny okoń.
Piękny okoń. Piękny.
O, pokaż go.
Piękny. Postawkówka. Piękny.
Piękny okonek. No, panie.
Nawet go nie będę mierzył. Puszczamy go od razu do wody, żeby go nie męczyć.
Piękna ryba. Zobacz, pogania.
No.
Cały czas poganiają.
Wraca do wody, chłopie. Stoi przy kaloszy.
Zmęczył się.
No, niech sobie stoi. Krzywo. A my wracamy do gry.
Druga woda nie dała rezultatu. Znaczy mi. Adrian złowił.
No, całkiem ładnego okonia.
Także całkiem ładnego okonia. Także zbieramy się i idziemy na trzecią wodę, na ostatnią. Także zostańcie jeszcze chwilę z nami, ze mną. Z nami, ze mną. Na kanale, przy filmie. Hej! No i dotarliśmy na ostatnią miejscówkę. Kolejne małe jeziorko. Adrian już łowi.
Ja tu gdzieś zaraz w tych krzewinach też porzucam, tam dalej ktoś łowi, też żeby go nie przerzucić, ale widzę, że na spławiczek, także słychać syrenę od O S P. Gdzieś pewnie zaraz będą wyjeżdżać. No nic, łowimy. Może teraz i mi coś dopiszę szczęście jakieś.
A few moments later.
No nic, trzecia woda nie dała żadnego efektu. Ani ja, ani Adrian nie mieliśmy kontaktu z rybą. Wracamy do domu. Jest piękna pogoda, pięknie się zazieleniło w lesie. Także jest cudnie. Adrian właśnie nagrywa sobie swoje zakończenie, ja nagrywam swoje. Także jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Jeżeli chcecie być na bieżąco, zostawcie subskrypcję oraz dzwoneczek. Także jeszcze raz dziękuję bardzo, trzymajcie się, cześć.